Za moment na mojej ścianie obok liczydła zawiśnie taka szkolna tablica, ale zanim do tego dojdzie, pokażę Wam szkolne elementarze. No wiecie, pierwszy dzień września zobowiązuje. Rzecz jasna, nie może zabraknąć elementarzy przygotowanych przez Mariana Falskiego. Tak prezentowało się wydanie pierwsze jeszcze z 1910 roku. Tutaj wydanie z 22 roku, z 54 i z 74, choć w tym przypadku oszukuję, bo to reprint. Ta sama kolejność i pierwsze strony. Tutaj ilustracje Jana Rembowskiego, tutaj Kamila Mackiewicza. To już bardzo barwne ilustracje Jerzego Karolaka, a tutaj Janusz Grabiański. Teraz pora na psa Asa. As Grabiańskiego, As Karolaka, As Mackiewicza i As Rembowskiego. Spójrzcie jeszcze, jak zmieniały się domy. To dom z lat 70., z lat 50., z lat 20. i w końcu 1910 rok. A co powiecie na elementarz w wydaniu z 1941 roku, czyli w wydaniu z czasu II wojny światowej? Elementarz Edmunda Chodaka i od razu zaznaczam, że niestety nie wiem, kto wykonał te piękne ilustracje. Choć wypatrzyłam sygnaturę ZGH. W tym elementarzu zamiast asa mamy psa Amika. Widzimy też szkolną klasę i gotującą mamę. Wracamy do czasów przedwojennych, tym razem 34 rok i nauka czytania, czyli pomoc dla osoby uczącej czytać analfabetę. Niby nietypowy elementarz, ale przecież czytać mogą uczyć się także osoby dorosłe. Żeby nie było za łatwo, w tym elementarzu znajdziecie nawet śmierć. Pozostaje mi jeszcze zapytać, jaki elementarz towarzyszył Tobie? Mnie? Ten.